Drodzy bracia i siostry, gdy papież Franciszek wszedł do kościoła, wywołał zdziwienie wśród wszystkich obecnych ze względu na proroctwo św. Malachiasza, świętego o wielkim znaczeniu. Ale poczekajcie chwilę. Nie chodzi o jakiekolwiek proroctwo. Prawda na jego temat zostanie ujawniona, gdy obejrzycie ten fascynujący film. Zanim odrzucicie to proroctwo jako coś bez znaczenia, co byście pomyśleli, gdybym powiedział, że istnieją niedawne dowody sugerujące, iż to starożytne proroctwo może właśnie się spełniać w tym dokładnym momencie. Intrygujące, prawda? Zagłębmy się więc, aby zrozumieć, o co chodzi w tym proroctwie, co zostało przepowiedziane i jak zadziwiająco trafne może być. Wraz z proroctwami z Medjugorje te przepowiednie budzą coraz większe zainteresowanie, rodząc fascynujące pytania dotyczące ich autentyczności i znaczenia w dzisiejszych czasach. Wierzący są podekscytowani, a Watykan stoi w obliczu okresu wielkich oczekiwań. Proszę, obejrzyjcie ten film i udostępnijcie go innym pobożnym, którzy tak jak wy cenią przesłania prorocze. Obecny przywódca Kościoła katolickiego, papież Franciszek, wywiera znaczący wpływ na proroctwa. Twierdzą, że wizja świętego Malachiasza wskazuje bezpośrednio na ten rok, przedstawiając nowego papieża jako Piotra, Rzymianina, ostatnią część tego intrygującego zagadki proroczej. Papież Franciszek, pierwotnie Jorge Mario Bergoglio z Argentyny, wzbudza ciekawość. Pomimo imienia, które przyjął, niektórzy chrześcijanie twierdzą, że jego prawdziwe imię ma osobliwe powiązanie z Piotrem. I wierzcie lub nie, utrzymują również, że jest prawdziwym Rzymianinem ze względu na włoskie korzenie swojej rodziny, pomimo że jest Argentyńczykiem. To tutaj historia staje się szczególnie fascynująca. Wróćmy w czasie, aby odkryć pochodzenie tej intrygującej przepowiedni. Przepowiednia papieży to lista 112 enigmatycznych twierdzeń po łacinie próbujących przewidzieć przyszłych papieży katolickich, rozpoczynając od Celestyna V. Powstała w roku 1595, przedstawiona przez mnicha, który twierdził, że lista ta wywodzi się z wizji świętego Malachiasza, arcybiskupa XII wieku. Malachiasz miał mieć wizję podczas podróży do Rzymu, ujawniając imiona każdego papieża, sumując 112 od jego czasów do końca czasów. Wyobraźcie to sobie jako intrygującą serię papieży. Te wizje zostały zarejestrowane w tajnych archiwach w formie tajemniczych wierszy. Od wieków w cichych korytarzach Watykanu starożytny manuskrypt pozostawał ukryty. Czy to był przypadek, czy może przeznaczenie, które doprowadziło Arnolda Wona do jego odkrycia na czas przed świętym konklawe w X wieku? Wśród starożytnych proroctw Kościoła katolickiego wyróżnia się jedno – proroctwo świętego Malachiasza. Te słowa wywołują gorące debaty i przyciągają uwagę uczonych. Niektórzy kwestionują jego prawdziwość, podczas gdy inni uważają je za niezwykle intrygujące i zaskakująco trafne. Według świętego Malachiasza 112 papież miał być ostatnim. Jego przepowiednie nabierają mocy, przewidując trudny okres dla świętego Kościoła.
Przepowiednia na obecny rok jest niepokojąca. W ostatecznym prześladowaniu święty Kościół ujrzy pojawienie się Piotra, prowadzącego swoje stado przez różne uciski. Gdy te wydarzenia dobiegną końca, miasto Siedmiu Wzgórz zostanie zniszczone, a straszliwy sędzia osądzi swój lud. Czy zbliżamy się do szczytu proroctwa świętego Malachiasza? Ale dlaczego przypuszcza się, że pontyfikat papieża Franciszka dobiega końca teraz? Tutaj narracja przybiera naprawdę uderzające kontury. Pozwólcie, że zaktualizuję was na temat tej zagadki dotyczącej losu Świętego Kościoła. Papież Franciszek od czasu objęcia stanowiska 13 marca 2013 zmaga się z kontrowersjami i znaczącymi wyzwaniami jako jeden z najbardziej kontrowersyjnych papieży w historii Kościoła katolickiego. Jedną z głównych przeszkód był skandal nadużyć seksualnych przez duchowieństwo i wysiłki Kościoła w celu ich tuszowania. Ten problem stał się szokująco oczywisty w 2018, gdy ujrzało światło dzienne sprawozdanie o nadużyciach w Pensylwanii. Ponadto jego pomysły również wywołały niepokój w niektórych środowiskach. Na przykład papież Franciszek jest autorem książki zatytułowanej Amoris Laetitia, która porusza kwestie związane z małżeństwem, rozwodem i przyjmowaniem świętej komunii. Ta perspektywa nie jest jednomyślna w obrębie Kościoła, a 11 sierpnia 2017 grupa składająca się z 45 księży i katolickich naukowców wysłała 25 stron listu. W gruncie rzeczy istotne oskarżenie, oskarżając go o rozpowszechnianie idei sprzecznych z fundamentalnymi wierzeniami Kościoła. Sytuacja jest skomplikowana i nadal budzi debaty i dyskusje wewnątrz społeczności katolickiej. Zatytułowane Amoris Laetitia i inne działania wywoływały błędne interpretacje dotyczące małżeństwa, moralności życia i sakramentów, a kontrowersje nie ograniczały się do tego. O 18 maja 2018 CNN doniosła o dymisji grupy biskupów w Chile w środku skandalu związanego z nadużyciami seksualnymi, dodając kolejne problemy do już burzliwego kościoła. Teraz cofnijmy się trochę do 19 października 2013, punktu kluczowego, który zasługuje na naszą uwagę. Bernard Fay, katolicki biskup o bardziej tradycyjnych poglądach, wydał niepokojące ostrzeżenie. Stwierdził, że papież Franciszek prowadzi Kościół ku upadkowi, który mógłby oznaczać początek czegoś mrocznego, być może nawet ery antychrysta. To poważne ostrzeżenie, prawda? Jednak nie możemy zapomnieć o drugiej stronie medalu. Papież Franciszek jest podziwiany przez wielu za swoją życzliwość, troskę o mniej uprzywilejowanych i otwartość na dialog międzyreligijny. Ponadto jego zaangażowanie w sprawy środowiskowe zdobyło sympatię ludzi na całym świecie. Badanie wartości globalnych w lutym 2014 wykazało, że wielu uważa go za pozytywnego agenta promującego jedność między ludźmi.
Jednakże w samym Kościele katolickim pojawiają się różnice zdań w sprawie niektórych jego doktryn. Przygotujcie się, ponieważ jeden z najbardziej szokujących epizodów wybuchł 25 sierpnia 2018, kiedy to ogłoszono wydanie 11-stronicowego listu napisanego przez arcybiskupa Carla Mario Vigano, byłego nuncjusza apostolskiego w Stanach Zjednoczonych. W tym dokumencie arcybiskup oskarżył papieża Franciszka o zaniechanie swoich obowiązków w kościele, zwłaszcza w związku z przypadkiem dotyczącym Theodora McCarricka. Oskarżenie stwierdzało, że pomimo znanych oskarżeń o nadużycia seksualne przeciwko McCarrickowi, zarówno Watykan, jak i papież Franciszek nie podjęli odpowiednich działań. List nie pozostawiał wątpliwości, jasno domagając się rezygnacji papieża Franciszka. Przechodząc do współczesności, kontrowersje wokół papieża Franciszka przekraczają granice Watykanu. Rozprzestrzeniły się przez internet i platformy takie jak YouTube, gdzie ludzie z różnych miejsc wyrażają oskarżenia i denuncjacje. Co ciekawe, nie są to tylko zwykli internauci. Księża, biskupi, kardynałowie i świeccy akademicy stali się głośnymi krytykami papieża. Kościół znajduje się w rozkroku z konserwatywnymi grupami i środkami masowego przekazu głośno krytykującymi Franciszka i jego bardziej postępowe idee. To skłania nas do zastanowienia się, czy te kryzysy i oskarżenia są znakami nadchodzących, bardziej burzliwych czasów. Związek między przepowiedniami świętego Malachiasza a wydarzeniami obecnymi jest zagadnieniem intrygującym i to w tym punkcie narracja staje się jeszcze bardziej absorbująca. Przepowiednia świętego Malachiasza oferuje enigmatyczne opisy papieży i niektórzy ludzie ustanowili godne uwagi połączenia między tymi opisami a papieżami, którzy poprzedzili Franciszka. W obliczu wyzwań i kontrowersji otaczających obecnego papieża pojawia się nieuniknione pytanie: czy papież Franciszek jest naprawdę ostatnim papieżem zgodnie z przewidywaniami świętego Malachiasza? Wizje świętego Malachiasza są traktowane poważnie przez wielu. Ciekawy przykład miał miejsce w 1958 roku, przed konklawę, które wybrało papieża Jana XXIII. Kardynał Spellman z Nowego Jorku dokonał nietypowego gestu. Wynajął łódź pełną owiec i popłynął rzeką Tyber. Cel? Podkreślenie, że jest pasterzem i żeglarzem, zgodnie z przepowiedniami. Wracając do przepowiedni dotyczącej 111 papieża, papieża Benedykta XVI, wymienionego jako chwała oliwna, wielu argumentuje, że to kwestionuje precyzję przepowiedni świętego Malachiasza. Według przepowiedni, następny i ostatni papież powinien być Piotr Rzymianin. Tutaj fabuła się zagęszcza, ponieważ niektóre z tych wizji wydają się odsłaniać nowe tajemnice i interpretacje. Przepowiednie świętego Malachiasza są niezwykle precyzyjne. Weźmy na przykład papieża Urbana VII, którego dewizą było ex antiquitate urbis, tłumaczona jako od starożytności miasta. Pochodził z Florencji, a herb Florencji przedstawia kwiat irysa, który przypomina lilię. Innym przykładem jest papież Jan Paweł I, którego dewizą było De labore solis, co oznacza z pracy słońca.
Urodził się 18 maja 1920 roku w trakcie zaćmienia słonecznego. Naprawdę zadziwiające, prawda? Każdy szczegół tych przepowiedni wydaje się być starannie przeanalizowany, przy każdym papieżu porównywanym do opisów dostarczonych przez świętego Malachiasza. Jak wspomniano wcześniej, niektórzy wierzą, że papież Franciszek mógłby być utożsamiany z Piotrem Rzymianinem, ostatnim papieżem przewidzianym przez tę starożytną przepowiednię. To oczywiście rodzi szereg pytań i debat zarówno wśród społeczności katolickiej, jak i poza nią. Dowody, choć enigmatyczne i otwarte na interpretacje, są fascynujące, nawet dla sceptyków. Niezaprzeczalne jest, że przepowiednie świętego Malachiasza wzbudzają znaczne zainteresowanie i dyskusje na temat przyszłości Kościoła katolickiego. Słowa prorocze wydają się dziwnie współgrać z obecnymi wydarzeniami i kontrowersjami, co skłania wielu do refleksji nad ich znaczeniem i ewentualnym spełnieniem się w dzisiejszych czasach. Kościół katolicki przechodzi przez okres głębokiej transformacji i wyzwań, a figura papieża Franciszka jest w centrum tych dyskusji. Wróćmy do twojego początkowego pytania. Faktycznie fascynujące jest rozważanie, jak przepowiednie świętego Malachiasza splatają się z obecną sytuacją Kościoła katolickiego i świata. Co przyszłość przyniesie Kościołowi i światu, nadal pozostaje tajemnicą. Ale te starożytne przepowiednie zachęcają nas do zastanowienia się nad wyzwaniami i możliwościami, które nas czekają. Ważne jest, aby pamiętać, że te przepowiednie podlegają interpretacji, a ich ważność jest tematem ciągłej dyskusji. Niemniej jednak wciąż budzą one ogromne zainteresowanie wśród tych, którzy starają się zrozumieć przyszłość Kościoła katolickiego i świata. Obejrzyjcie wideo i subskrybujcie kanał, aby nie przegapić innych istotnych treści proroczych.